Cześć, witajcie. Kolejny filmik z warsztatu. Jakie mamy postępy i co tam się u nas ogólnie pozmieniało. Case czterdzieści dwa, to już maszynka wjechała. Będziemy ją teraz, no już na dniach zaczynali odbierać. Półbiegi na pewno, hamulce na pewno. Pompka wysprzęglik, bo ktoś wlał nieodpowiedni płyn, tak tu pamiętam. O, jeszcze parę rzeczy mamy do zrobienia. <clears throat> Dojczyk. E, tu już się też rozbiera, już mamy w zasadzie już wszystko po kolei jest przygotowywane do wydobycia z niego skrzyni. E, tutaj zadziało nam się co? Spaliły nam się sprzęgła. Uszkodzone mamy sprzęgła, uszkodzone mamy również hamulce, ponieważ ciągnik nie hamuje. No i też chyba jeszcze parę innych rzeczy. Także mamy w nim co robić. Wyciek z silnika. Wyciek z silnika, tu chyba z uszczelniacza z przodu, jeszcze tu będziemy wszystko weryfikować, bo też dosyć e, intensywnie to sobie tutaj nam kapie. No i zobaczymy, jak to, w jakiej to jest kondycji. Silnik bardzo ładnie pracował. Bardzo, no, po postoju powiedzmy, no, na strzała, że tak powiem, odpalenie, więc tutaj wszystko jest e, chyba z nim ok. <clears throat> siedem dwa zero zero R K. Tutaj mamy, w sumie nie wiem co. Mamy na pewno T L S do zrobienia. E, mamy luzy na łączniku. Mamy luzy na siłownikach skrętu. Tutaj mamy drążek poprzeczny plus dwa siłowniki. Tam mamy luzy. Najprawdopodobniej rozpada nam się to koło napędowe, bądź któryś z innych elementów. Bardzo, bardzo mocno to hałasuje. Fajna konstrukcja, nietypowa, ale ogólnie do naprawy przyzwoicie. Dostęp w miarę powiedzmy dobry, czyli wszystko po prostu jest wyrzucone przed chłodnicę, cały układ pasków, alternator, klimatyzacja, no wszystko jest tutaj właśnie przed chłodnicą wrzucone. No bydle potężne, dwie turbosprężarki, tak jak widzicie. Fajna maszyna. Tylko masa, masa, masa dziwnych usterek. W O M nie działa, przełączniki nie działają, no masa takich kurczek, główienek. To jest dosyć świeży zakup, no ciekawe jak to w ogóle będzie wychodziło. Na razie go wrzuciliśmy, zobaczymy w ogóle i, i z czym będziemy się mierzyć. No, ciężko powiedzieć, podobno działało to chwilę, zaraz wszystko po kolei zaczęło się sypać i nie wiem, zobaczymy. Będziemy na bieżąco i jakoś to starali się uruchamiać. <clears throat> Deutz. To jest ten Deutz, którego szykujemy do sprzedaży.
On przechodzi w tej chwili no, dosyć, dosyć gruntowny taki przegląd. Tu jest zdjęta misa w tym momencie, ponieważ mieliśmy spod niej dosyć intensywny wyciek. <clears throat> Rozwiązany jest oczywiście z czym? Dokładnie z tym samym, gdzie zrobilibyśmy identyczny chyba błąd. Uszczelki misy są zarąbistej jakości, a mianowicie jak ją przyłożymy, a już nie będę się bawił. Jak z tego końca nam się zgadza, to tutaj rozjeżdża się ponad pół centymetra, czyli mijają nam się otwory. Ktoś zrobił to dokładnie tak samo, czyli z, z tyłu się zgodziło, z przodu się rozjechało. No i przy wkładaniu po prostu śrub została ta uszczelka rozerwana. No i nie wiem, gdzie dokupić taką uszczelkę. W ostateczności złożymy to po prostu na samą pastę i też będzie chodziło, bo kuboty wszystko składamy na pastę, bo tam nie ma uszczelek. Tu też musi to chodzić, bo nie zrobimy dokładnie identycznego błędu, jak ktoś wcześniej kiedyś z jakiegoś powodu popełnił. Nie wiem czemu. W Deutschu ogólnie nie jest zły. Ogólnie nie jest zły. Mieliśmy tutaj problem z szarpaniem półbiegów, a mianowicie on nam nie zmiękczał półbiegu, czyli nie sterował nam zaworem pole droga, tak zwany to jest, jeżeli ktoś tam się zna na tym. No co się okazało? No okazało się, że ktoś był w sterowniku. No i niestety musimy to zrobić, bo skrzyniowo tu wszystko wygląda bardzo ładnie, poprawnie, natomiast no mówię, no ten, ten zawór po prostu nam nie pracuje. Sterownik widać, że no ktoś tam sobie w jakiś sposób coś z nim robił, nie wiemy jeszcze dokładnie co, więc sterownik jest w naprawie w tym momencie. Założymy go i będziemy dalej weryfikować. Robimy oczywiście cały przegląd filtrowo-olejowy, tu już wszystko jest przygotowane, filtry łącznie z kabinówkami. Także mówię, no całkiem, całkiem na razie to wy, wygląda dobrze. Mówię, ten sterownik nas trochę zaskoczył, no ale no niestety, no zrobimy go i powinno to swobodnie e, dalej działać. E, co więcej, wtryskiwacze były zrobione na pewno, <clears throat> e, zawory, klawiatura, tu wszystko e, było w tym zakresie robione. On tu ma ponad chyba dwanaście, no spory przebieg, Powie, no spory, powiedzmy, że spory, no one wszystkie mają podobne przebiegi, także nie dziwcie się. dwanaście trzynaście tysięcy godzin w tych granicach, więc no wymaga dużego przeglądu. Turbosprężarkę widać, że ktoś całkiem świeżo w nim też regenerował. Tak jak mówię, tu jest wszystko pouszczelniane, podoszczelniane, hamulce, tu wszystko było ok. Oś przednia też przechodzi przegląd, czyli oleje. Wycieków tutaj żadnych nie mamy. Końcówki drążków, tak jak widać, ktoś też już za to zadbał i są założone świeże.
No i będziemy starali się doprowadzić tą maszynę do naprawdę takiej no maksymalnie fajnej kultury, tak? No oczywiście poza wyglądem, bo to nie jest nasza, to nie jest nasza bajka, on jest w oryginale, widać, że po prostu pracował i wygląda jak wygląda, po prostu. Ma swoje lata. Ford. Z Fordem walczę, zaraz Wam to pokażę. Już jestem na etapie ostatnich kompletacji. Renoweczka. To jest renoweczka, która pochodzi od nas. Ona chyba z pięć lat temu była do sprzedaży. No i ona teraz do nas wróciła. Dosyć dziwna usterka, nigdy nie widziałem takiej usterki. <clears throat> A mianowicie, a mianowicie, znaczy usterkę taką to ja widziałem, tylko że akurat nie w tej skrzyni. E, trochę przejeżdżony temat, bardzo mocno przejeżdżony temat, bo jak ona tylko do mnie przyjechała, no agres-, agresywna, bardzo agresywna zmiana półbiegów, e, no i to zgrzyt jeden wielki przy włączaniu biegów jedynki. Rozkręciła nam się skrzynia. No przy tej grubej nakrętce powiem Wam, że no pierwszy raz w życiu spotykam się rozkręco-, spotykam rozkręconą skrzynię. Na tyle niefortunnie, możecie teraz zobaczyć, jak długo było na tym jeżdżone, ile wydarło obudowę. Widzicie? To jest brak oczywiście, to nie jest tak wyżłobione. Tyle wybrało, tutaj tryb wybrał nam też obudowę. Wiadomo, no kołu zębatemu nic się nie stało, on po prostu wszedł w to, no ale mieliśmy spore zapiłkowanie w pierwszej chwili. E, no oczywiście, no co, stawialiśmy na hamulce, więc sprawdziliśmy hamulce. Hamulce okazały się ok, więc e, tutaj została zrobiona tak zwana profilaktyka, więc e, uszczelnienia, mycie, czyszczenie układów, e, oczyszczanie tutaj całego tyłu właśnie ciągnika z zanieczyszczeń. Mamy do wymiany na pewno tą obudowę, mamy do wymiany synchronizator jeden dwa, no mówię, bardzo mocno przejeżdżony temat. To musiało chwilę już ładno jeździć, na pewno. On jest dosyć intensywnie użytkowany, ale no myślę, że gdyby ktoś wcześniej po prostu zareagował na brak tej jedynki, że ona zaczęła zgrzytać, że coś tam się zaczęło dziać, no to naprawdę uniknęlibyśmy dosyć poważnych napraw w tym momencie, bo tak, i orbitrol mamy do wymiany, to jest dosyć nietypowy orbitrol z tymi wyjściami właśnie tutaj tylnymi, więc no troszeczkę też droższy niż, niż, niż orbitrol standardowy. I tutaj e, on zaczął sobie sam skręcać, e, no takie, że tak powiem, jak to się mówi, cudawianki nam tworzyć. E, raz skręcą, raz nie skręcą, no to jest z racji po prostu zaciętego orbitrolu, on jest po prostu zawalony syfem i jest zacięty. <clears throat> No mówię, temat przejeżdżony, temat mocno przejeżdżony, no maszyna pracuje w lesie, no na pewno nie ma lekkiego życia.
No cóż, no, naprawimy ją, ogarniemy, no i wróci dalej do swoich, do swoich e, zadań pierwotnych, które, które wykonywała, tak? Także powinno być, powinno być ok, ale mówię, pamiętajcie, jeżeli coś zaczyna się dziać z maszyną niepokojącego, coś co wam y, wszystko fajnie chodziło, a raptem nagle coś zaczyna się z nią dziać, no trzeba, trzeba na to zareagować, tak? Trzeba zareagować e, w czas, żeby po prostu no, uniknąć, bo dzisiaj zapłacimy jakąś tam kasę, ale jak przejeździmy temat, no to niestety, no, im dłużej, tym po prostu tych złotóweczek trzeba e, no, doliczać coraz, coraz więcej do, do takiej ewentualnej naprawy ciągnika. Także no tak troszeczkę, no może niekoniecznie ku przestrodze, ale po prostu tak informacyjnie. Ford, tak, ja jestem na, na etapie w tej chwili kompletacji wszystkich części. Także tutaj wszystko już, e, ostatnia weryfikacja elementów do wymiany i do pozostawienia przechodzę. Tu już wszystko mam wstępnie przygotowane, znaczy nawet niekoniecznie wstępnie, tylko już mam wszystkie części pomyte, e, poczyszczone, przygotowane, podzielone na elementy, które zostają, na elementy, które wypadają. Łożyska wypadają wszystkie, mimo że wyglądają całkiem, całkiem, ale sami wiecie, że ta maszyna będzie wracała bardzo, bardzo daleko, więc wszystkie łożyskowania tutaj w tym zakresie są do zmiany. No chociażby z tego względu, że no spora ich część jest po prostu zardzewiała, no z racji tego, jak, jak gdzieś to było przechowywane. Wiadomo, te igiełki może nie są zardzewiałe, ale idzie to wszystko po prostu e, out. Idzie to wszystko out. Za poważny remont, za duża odległość, żebyśmy tutaj cokolwiek mogli robić. Tutaj już mamy wstępnie przygotowane części, czyli tarczki, przekładki, synchronizator. Eee, Tutaj jeszcze są wszystkie elementy, które dalej są weryfikowane. No, z tych, z tych, tych elementów to już niewiele zostało tak na dobrą sprawę do użycia, ale mówię, jeszcze ostatnie łożyska do weryfikacji, do spisania. Eee, synchronizator to jest niestety ten nieszczęsny na tych tarczkach, to już Wam chyba pokazywałem. No drogi, ale nie mamy innego wyjścia, bo jest bardzo mocno zużyty. Kosz, jak wiecie, też jest uszkodzony, także on też idzie do wymiany. Tutaj są pozostałe jeszcze też elementy do weryfikacji. Niektóre już są poskładane, niektóre jeszcze czekają na, <clears throat> na dalszą po prostu weryfikację. Wałki były też mocno przyrdzewiałe, no ale wiadomo, tutaj nic z tym nie możemy zrobić. Eee, polerka i to powiedzmy, że poschodziło, no są, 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 oj, nie uciekaj. Są przyrdzewiałe, no tutaj na zębatkach jakieś mamy ślady korozji, ale to, to w żaden sposób nam nie przeszkadza, to się po prostu ładnie obetrze w czasie pracy i, i tu będzie e, wszystko jak najbardziej ok.
Po umyciu części, po weryfikacji, no, zaczyna to coraz lepiej, że tak powiem, wyglądać. I chyba coś z tego wyjdzie. No, mam nadzieję, że, że będzie to ładnie chodziło. No, chciałbym go teraz już jak najszybciej <clears throat> zrobić, żeby ewentualnie w czasie żniw, no, chociaż gdzieś go tam chwilę puścić w pole, żeby ewentualnie zweryfikować jego zachowanie, rozgrzać go prawidłowo i no, oddać tą maszynę z powrotem, no tak jak wiecie, dosyć daleko. No, z taką przynajmniej dużą dozą pewności, że, że on będzie fajnie funkcjonował. Nie wiem, jak tam dalej jeszcze z resztą, no bo wiadomo, to tak zwany kot w worku, tak? No nie, nie, nie znamy jego stanu, będziemy wszystko dopiero weryfikować po złożeniu i no, tak jak mówię, no czas i pora przyszedł też już ostatecznie na niego i trzeba się za to wszystko powolutku brać, więc postęp mamy dosyć duży. A, no i wyjechał mały John Deere'ek. Wyjechał mały John Deere'ek sadownik. Udało się, naprawdę udało się. Zakupiłem sterownik e, E H R-u, oczywiście też trafiony, ale z wykorzystaniem E H R-u klienta udało się coś zbudować. E, ożył, jeździ. Miałem nagrać z tego jakiś krótki filmik, ale w zasadzie klient przyjechał od razu bezpośrednio po odbiór, można powiedzieć, maszyny, więc już to, to się nie udało. Więc zrobiliśmy w nim hamulce, tak jak wiecie, skrzynię, szarpanie, agresywność E H R. Na koniec oczywiście jeszcze fajne zaskoczenie, które no, klient później też mi potwierdził, że on raz prędkość jazdy pokazywał, raz prędkości jazdy nie pokazywał. U mnie też na początku prędkość jazdy była, no bo wykonywałem kalibrację, jest to element niezbędny do kalibracji. Później ta kalibracja, chciałem jeszcze ją ewentualnie raz powtórzyć, bo mówię, no trochę jakiś dziwny się zrobił, ale już wiem dlaczego, ponieważ nie widział prędkości jazdy, a dla niego jest to bardzo istotne, żeby ją widział. Eee, więc kolejny dzień praktycznie na szukaniu tego, no oczywiście zgnite kable, no udało się, udało się to po prostu to odnaleźć, prześledzić te wszystkie wiązki. Najlepsze jest to, że oczywiście sygnał przechodził, tylko że już był zbyt słaby, tak, bo, bo kabel był po prostu przegnity. I tak to niestety czasami wygląda, ale oddaliśmy maszynę sprawną. No, jeżeli ta elektryka w tej maszynie wytrzyma, że tak powiem, no bo no jednak ciągnik jest dosyć mocno gdzieś taki trochę zgnity, że tak powiem. Jeżeli to po prostu nie powchodziło w te kable głębiej i, i nie będzie to dalej gdzieś się sypało, no to mówię, na dzień dzisiejszy maszyna już pojechała, jest sprawna i, i powinna spokojnie funkcjonować.
A my działamy dalej, no od jutra zaczynamy kolejny tydzień. <clears throat> Mam nadzieję, że w tym tygodniu uda się poskładać już, no nawet nie w tym tygodniu, tylko zaraz z niedzieli, poskładać tutaj całego Deutza. Zobaczymy, jak będzie ze sterownikiem, jak nie, to sobie go wyciągniemy, bo ja będę musiał wstawić tutaj Fendta siedemset na pneumatykę i, i będziemy działać. No, tak jak widzicie, dosyć, dosyć fajne efekty ostatnich, ostatniego czasu pracy. Trochę jakoś tak się zrobiło przyjemniej, że tak powiem. Oby znowu się coś tam gdzieś nie, za, nie zapchało, że tak powiem, no tak jak chociażby z tym nieszczęsnym sadownikiem. Dobra, nie będziemy tutaj przeciągać filmu. Eee, miłej niedzieli, trzymajcie się, powodzenia. Za tydzień będzie najprawdopodobniej kolejny jakiś film, a może już będzie w końcu też coś ze Zduntraka, bo już też, tak jak wiecie, pomały, małymi krokami zbliżam się do powrotu do prac nad maszyną. Trzymajcie się, powodzenia, cześć!